Roboty okazały się nie tylko ich pasją, ale i przepustką do dalszej kariery. O licealistach, a już za chwilę maturzystach z trzeciego liceum ogólnokształcącego i ich wyjeździe do Wiednia mówiliśmy pod koniec ubiegłego tygodnia. Dziś młodzi konstruktorzy są już w Białymstoku dumni ze zdobycia trzeciego miejsca. To wyróżnienie, bo w zawodach robotów brały udział drużyny z całego świata. O ich wrażenia z wyjazdu i plany na przyszłość pytała Agata Żukowska.
W ubiegłym roku wrócili jako mistrzowie. Tym razem również pojechali, by stanąć na podium. Udało się. Wrócili do Białegostoku ze statuetką za trzecie miejsce na międzynarodowych zawodach Robot Challenge dwa tysiące piętnaście w Wiedniu. Opiekuna młodych konstruktorów rozpiera duma z ich wyników.
One spowodowały też, powiedzmy, wzrost pewnych kompetencji uczniów. Może nie są w postaci nagród, ale same umiejętności, które wykorzystają i o których zaraz uczniowie sami opowiedzą, są dla nas też bardzo ważne.
Brąz zdobyli w kategorii Humanoid Sprint. Robot Querror Plus przypomina człowieka. Liczyła się jednak jego prędkość i to, by pokonał dany odcinek jak najszybciej. Choć dwa roboty były lepsze, to białostocka drużyna wciąż jest niepokonana.
W zeszłym roku byliśmy również na tych zawodach i wygraliśmy pierwsze miejsce w tej konkurencji z czasem sześciu sekund. W tym roku nie udało nam się pobić nawet samych siebie, mieliśmy czas troszkę gorszy, ale plusem jest to, że żadna inna drużyna, ponieważ pierwsze i drugie miejsce miały drużyny z Meksyku, również nie pobiła zeszłorocznego naszego czasu.
Konstruktorzy nie chcą zdradzać, jakie czynniki sprawiają, że robot jest tak szybki. W końcu konkurencja nie śpi. Oprócz wyników mają jednak jeszcze jeden powód do dumy, być może nawet ważniejszy, bo może im zapewnić sukcesy w przyszłości.
Oprócz oczywiście trzeciego miejsca, które zdobyliśmy, udało się nawiązać wiele kontaktów profesjonalnych, ponieważ wiele delegacji z różnych krajów, w tym z Wiednia, prezes pewnej firmy startupu Robo, przyszedł, przedstawił się i zapytał, czy nie byłbym zainteresowany współpracą.
Oprócz kontaktów zagranicznych mają zapewniony start tu, w Białymstoku. Politechnika Białostocka stawia na wyłapywanie młodych talentów. Dla uczelni to diamenty, które potem wystarczy tylko oszlifować.
Każdy sukces licealistów daje im większe możliwości studiowania na Politechnice i Politechnika właśnie teraz zajmuje się pozyskiwaniem właśnie takich talentów, ale jeszcze inwestowaniem w nich przed przyjściem do, na studia politechniczne, żeby jeszcze więcej byli lepsi do tego, by studiować.
Najmłodszy z grupy jest Piotr Wasilewski. To uczeń pierwszej klasy liceum. Sam skonstruował swoje nanoroboty. Wie, jakich cech potrzeba, by osiągnąć sukces. Liczy, że po odejściu kolegów na studia uda mu się je znaleźć u przyszłych współkonstruktorów.
Osoby kreatywne, które mają dużo pomysłów, um, którzy myślą nad czymś, co się odróżnia od robotów będących na arenie w danym roku. No i to pomaga jednak wygrać w takich zawodach.
Takie talenty to skarby potrzebne nie tylko do zwycięstwa. Jak zauważa dyrekcja, ich wyniki każdego roku dodatkowo podnoszą renomę szkoły. Dlatego tak ważne jest, by liceum przygotowywało nie tylko do matury, ale przede wszystkim do odnoszenia sukcesów w dorosłym życiu. Agata Żukowska, Obiektyw.